Jak bardzo rządzącym zależało na tym, żeby jak najszybciej przeprowadzić wybory, dlatego że powiększa się dziura Morawieckiego. I słyszymy również takie doniesienia, że sam rząd jest przekonany, że sobie nie radzi z sytuacją i że będzie miał problem, żeby sobie poradzić z sytuacją gospodarczą. Podobno szykują się podwyżki bardzo wielu podatków i dlatego ja mówię jasno, że postawię weto podatkowe dla każdego podatku, który rząd będzie chciał wprowadzić, który będzie obciążeniem dla Polek i Polaków. I apeluję do rządzących, żeby przedstawili dokładny raport, jeżeli chodzi o sytuację finansową państwa, ale również, żeby odpowiedzieli na to jasne pytanie, czy szykują kolejne podwyżki podatków, czy szykują kolejne obciążenia, bo niestety wygląda na to, że właśnie dlatego śpieszyli się z przeprowadzeniem wyborów, bo już niedługo będą musieli podejmować tego typu decyzje. Apeluję do rządzących, oszczędzajcie pieniądze, a nie w tej chwili przenoście te obciążenia na obywateli. Stąd weto podatkowe musi być zapowiedziane. Jasno mówiłem, że ja będę współpracował z rządzącymi. Tam, gdzie rządzący będą chcieli ulżyć Polkom i Polakom, pomóc Polkom i Polakom. Natomiast tam, gdzie będą się pojawiały nowe podatki czy nowe obciążenia, będzie jasne, twarde weto. Szanowni Państwo, dzisiaj też odpalamy stronę podatkidudy.pl, dlatego że w tych ostatnich latach pan prezydent podpisał ustawy podnoszące przynajmniej 30 podatków i innych obciążeń finansowych. Tu można dawać mnóstwo przykładów, choćby podatek mocowy, który przełożył się na ceny energii, czy akcyza, czy w końcu wywóz śmieci. Pamiętacie Państwo, jak cynicznie rządzący próbowali obciążyć odpowiedzialnością samorządu? Proszę zapytać, kto podwyższył opłaty marszałkowskie, kto skonstruował tak ustawy, że tak naprawdę podnosi koszty utylizacji odpadów. Tych podatków, które rząd i pan prezydent Andrzej Duda wprowadzili, jest więcej, a przecież obiecywali coś dokładnie odwrotnego. Według raportu Banku Światowego dzisiaj każdy przedsiębiorca musi spędzić 334 godziny zamiast 270 na rozliczenie się ze wszystkich obciążeń i wywiązań podatkowych. Tyle to zajmuje. 20% czasu więcej, żeby się rozliczyć. Tak wygląda dzisiaj sytuacja. I stąd moja jasna zapowiedź, moja gwarancja weta podatkowego na podnoszenie wszystkich obciążeń dla Polek i Polaków. I stąd też mój apel do rządzących, żeby przestali ukrywać sytuację i dokładnie poinformowali i do pana Andrzeja Dudy, żeby dokładnie poinformował nas o tym, jaki jest stan finansów i czy nieplanowane są kolejne podwyżki podatków. Dziękuję Państwu bardzo.
Zostały tutaj zastosowane wszystkie praktycznie elementy, te, które dzisiaj możemy być z tego dumni. Oczywiście dworzec jest funkcyjny, że mamy bibliotekę, która w tym momencie służy wszystkim naszym mieszkańcom, czyli jest bardzo dobrze. Rudi Schubert jest z nami, witamy.
Witamy!
Słuchajcie, prosiłbym, żebyśmy pozostali chwilę. Poczekamy sekundkę, bo pan prezydent podejdzie tutaj na briefing prasowy.
Malena to ja wiem.
Kaszubskie są najsłodsze truskawki. Po kaszubsku mówi się malena. Malena.
To jest
Umiem, nie? Wiele. No to po kaszubsku.
Ja mam.
Tak.
To nie śmieszne.
Dzięki.